Siema. Jeśli wydaje ci się, że nie dasz rady czegoś zrobić, to masz rację. Wydaje ci się. Jedyny sposób, żeby się przekonać, czy dasz radę coś zrobić, czy nie dasz rady, powiedzieć z całą pewnością, jest zrobić to albo nie zrobić tego. Wiem, dlatego że sama bardzo często mówiłam sobie, że czegoś nie dam rady, że to coś jest dla innych, że ja jestem za słaba jeszcze na to i tak dalej, ale to są tylko wymówki. Natomiast prawdziwe wyniki robią tylko osoby, które nie robią wymówek, tylko po prostu robią. Ja właśnie przed chwilą przepłynęłam kawałek stąd, o tu, do tej plaży. Nie wiem, ile to jest metrów, ale to jest dość spora odległość jak na mnie. Nie wiem, czy kiedyś pływałam taki kawałek w miejscu, w którym właściwie nie wiem, jak jest głęboko, ale na pewno jest tam głęboko. Woda jest oczywiście zimna, jest wiatr, są fale. Natomiast powiedziałam sobie, że przepływałam krótsze kawałki i wiedziałam, że nie doszłam jeszcze do granicy swojej możliwości, więc chciałam tą granicę jeszcze przesunąć i zobaczyć, jak wtedy się będę czuła. I było bardzo okej. Ja wiem, że przepłynięcie tego kawałka to jeszcze nie jest granica mojej możliwości i do tej granicy jeszcze daleko. Ostatnio słyszałam w jednym podcaście takie stwierdzenie, że jeżeli czujemy, że zbliżamy się już do granicy swojej wytrzymałości, to tak naprawdę osiągamy może 40% faktycznej wytrzymałości. Także to bardzo optymistyczne, że tą granicę możemy sobie przesuwać i sprawdzać. I tak naprawdę nasze możliwości są dużo, dużo, dużo większe niż nam się wydaje i dostaliśmy te możliwości za darmo tak naprawdę. Tylko z tego tytułu, że się urodziliśmy. Dostaliśmy ciało, dostaliśmy umysł, a w dzisiejszym świecie dostaliśmy internet, dostaliśmy masę wiedzy, z której możemy korzystać, doświadczenie innych ludzi, z których możemy korzystać. Możemy uczyć się na cudzych błędach, niekoniecznie na swoich. I mamy tak wiele możliwości, że Nieskorzystanie ze swoich możliwości to jest tak jakby okradanie świata ze swoich talentów, bo one nam zostały dane nie po to, żebyśmy je zakopali, tak jak w Biblii jest napisane, czy po to, żebyśmy ich nie wykorzystywali, tylko siedzieli na dupie przed telewizorem, czy przed YouTube'em, czy przed Facebookiem, tylko po to, żebyśmy mogli w ten sposób służyć innym. Mamy możliwości swojego ciała po to, żeby pomagać innym ludziom, żeby mieć siłę na robienie rzeczy użytecznych dla innych ludzi, inspirujących dla innych ludzi. A jeżeli nie wykorzystujemy, no bo jeżeli <laughs> dochodzimy według naszej głowy do granicy swoich możliwości, a w rzeczywistości to jest 40% naszych możliwości, powiedzmy w przybliżeniu, to jeżeli nawet nie spróbujemy tego, czyli na przykład nawet nie wejdziemy do tej wody, to nie wykorzystujemy nawet małego ułamka swoich możliwości, które mamy. Dlaczego? Dlaczego nie? Dlaczego się nie chce? Zachęcam do próbowania. Zachęcam do sprawdzania swoich możliwości i przekonajcie się, że każdy ma dużo więcej możliwości, niż się wydaje. Pozdrawiam.